I tutaj mamy w oddali pasmo górskie. Nie wiem, czy to jest Sierra de Gador. W każdym razie pierwszy raz od kilku lat widzę, że w grudniu nie ma tam na szczytach śniegu. Może dlatego jest trochę cieplej. Oczywiście. A tutaj wszystko domy prywatne. Jak widać, zabudowania. Główna uliczka do tak zwanej urby, czyli tam urbanizacją, w skrócie się mówi urba. Mamy sobie tutaj z Bubkiem spacerem pociskamy w stronę domku. Przed chwilą widziałem startujący samolot, ale gdzieś mi znikł. W odległości około 40 km od nas znajduje się La Cañada, lotnisko. Tutaj mamy następny samolocik. Samoloty to latają jak nawiedzone. To jest akurat kanał przelotowy, którym oni latają. No ten już jest wysoko, na 10 tysiącach, to pewno leci gdzieś na Europę. Tu jak widać wszystko domki. Tutaj w budowie. Ktoś już nie ma pieniążków, żeby skończyć, czeka więc na lepsze czasy. Jak to w Andaluzji bywa. Kiedyś bogaty, teraz biedny rejon. Łapówkarstwo, protekcja. Wszystko dało znać o sobie w dobie kryzysu. Afery korupcyjne. Proszę, tutaj ten domek. Ktoś sobie zaczął robić. Nie skończył. O, proszę, nawet jest na sprzedaż. Można zadzwonić. Serendę. Można zadzwonić, można dokupić, wykończyć. Kogoś musiało dobrze przycisnąć. Chodź. No tutaj już żeśmy szli do hotelu, wtedy się idzie na pasaż morski do hotelu Mediterraneo. Piękny hotel, kolorowy, pięknie zrobiony. Teraz częściej używa się tutaj paneli słonecznych, żeby oszczędzić energię w domu. Tutaj mamy hotel Reina Zoraida Park. Tam dalej jest następny, druga filia Zoraidy.
Zoraida Garden. To jest Zoraida Park. A tutaj jeszcze. No akurat dzisiaj jestem w takim miejscu, gdzie nie ma nic ciekawego do filmowania. Bobo, chodź. Domki takie, już mówiłem, stylowo arabskie. Może troszeczkę przybliżymy. O, pokażemy. Tak. Podobnym mieszkam, tylko że mniejszym. Uliczka na rowerkach. Chodź, Bubek, na drugą stronę, <clears throat> bo nas zaraz coś rozjedzie. Bo dzisiaj ruch duży jest. I może to poniedziałek i fiesta. O, tamten biały budynek to jest właśnie Zoraida Garden. Dwa hotele w pobliżu siebie. A jeszcze mają tam na Urbie. To oczywiście jest domek do sprzedania. Piękny teren. Można sobie wybudować basenik. Jak ktoś sobie kupił, proszę, to jest na sprzedaż. Gdyby ktoś był zainteresowany. Fajnie blisko plaży. Przez ulicę się przejdzie praktycznie i już jest na pasażu. A babka z Anglii ma do sprzedania. Dużo tu Anglików, Niemców ma prywatne domy swoje. A przy linii plażowej to praktycznie wszystko. A motocyklistów jest tu bardzo dużo. Jest ciepło, klimat ciepły, to tutaj motocykli nie brakuje. Dobrze, to już będziemy na tym kończyć. Jak będę, tak już mówiłem kiedyś wcześniej, jak będę w jakimś ciekawszym miejscu, nakręcę trochę ciekawszych rzeczy. A tak, chciałem tylko pokazać mniej więcej sobie przybrzeżne uliczki w okolicy, w których mieszkam. Także tak można sobie to mniej więcej wyobrazić. No tu jest teren jeszcze, gdzie pod budowę był przeznaczony, ale na razie klapa. <laughs> Mamy palmy. Tutaj się zbliżamy do mojego domku.
Tutaj jest sieć takich sklepów. Jak się tylko sezon zaczyna, zaraz wszystko otwarte. Pełno wszystkiego można kupić. Oczywiście to związane jest z ubraniem i z plażą, i z morzem. O. No i tu już wchodzimy na Calle Americo Vespucio. Tutaj byliśmy na Calle Alameda. I tutaj tam Americo Vespucio pójdziemy do ronda i już będziemy w domku. Tu oczywiście jest sieć kafeterii. Proszę bardzo. Latem oblegane, wieczorem oświetlone. Pięknie wyglądają. Ale powolutku to wszystko się zaniedbuje. Tacy ludzie już nie mają pieniędzy. O, to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia.